Żałuję, że nie wiedziałem przed moją pierwszą wizytą na Węgrzech. Kilka prostych błędów może wpędzić cię w prawdziwe tarapaty. Oto jak uniknąć wyglądania jak typowy turysta. Po pierwsze, nie nazywaj tego po prostu Węgrami. Mieszkańcy wolą Magyarország. To o wiele bardziej szanuje ich kulturę. Myślisz o przechodzeniu przez ulicę na czerwonym świetle? Zapomnij. Nawet jeśli ulica jest pusta, policja bez wahania wlepi ci mandat. Mów ciszej, zwłaszcza w metrze. Węgrzy cenią sobie spokój i ciszę. A jeśli chodzi o pieniądze, zapomnij o euro. Używaj forintów, bo w najlepszym wypadku dostaniesz kiepski kurs wymiany. Napiwek daj bezpośrednio kelnerowi. Zostawianie go na stole to błąd nowicjusza. Aha, i nie przegap węgierskiego jedzenia. Spróbuj gulaszu lub langosza, nie tylko fast foodów. Naucz się kilku węgierskich zwrotów. Miejscowi naprawdę doceniają ten wysiłek. Okaż szacunek, ciesz się podróżą, a wyjedziesz ze wspaniałymi wspomnieniami. Uważasz, że to było pomocne? Podziel się tym.